Siemanko widzowie, w dzisiejszym filmie mamy rzeczy szafy, część dziewiąta. Więc myślę, że już tak dużo, jak tak długo jesteście przy tych odcinkach, zostawcie suba i lajka. A my zaczynamy z pierwszą rzeczą. Trzy, dwa, go. Pierwsza rzeczą jest... Są takie maski. Takie maski, co można o tak. I nikt z was nie widzi. To jest moja ulubiona. Znaczy kiedyś je miałem. To się zepsuła chwila. O. Tutaj taka, a tu taka. I ja zdejmuję tą maskę chwilę. I zakładam tą. Siema. Nie, żeby najmniej było widać. Teraz, żeby mnie nie było widać, to ja. No i drugą rzeczą jest taka em, zabawka dla kota. To fajne. To gdzie jest mój kotek? Zaraz go przyniosę. Mój kiteł teraz śpi, więc pokażę wam.
Bo go nie chcę budzić. Kiteł. Zobacz, co mam dla ciebie. Nową zabawkę. Karel, ona leżała w szafie, masz. Zapoznaj się z nią. Fajna? Mi się wydaje, że mu się podoba, tak? Sorry, ręka mi się trzęsie. Zobaczcie, jak mu się podoba. <laughs> Widzicie, jak mu się podoba? Zobaczcie, jak się bawi. Liże ją sobie. Bo aktualna jest taka rybka, zaraz wam pokażę. No, podoba mu się bardzo. Em, trzecią rzeczą jest...
Ej, słuchajcie, bo kiteł się ciągle tym bawi. Ale dobra, trzecią rzeczą jest takie markery. Ja tutaj nak- ponaklejałem. Naklejki od Kubusia. Mam Kubusia, no tak! Dostałem, ej, słuchajcie widzowie, dostałem paczkę od z Czech. I ja wam zaraz na koniec odcinka ją pokażę. Flamastry, flamastry, co nie? Maluję. Oj!
I naprawdę maluję. Ej, kamerę pomaluję. Nic się nie zmieniło, ale dobra. Um, czwartą rzeczą jest taka, um, taki fajny piesuś. Fajny z łapkami. O tak wygląda. To jest jego ogonek. Jej. Piątą rzeczą jest ostatnią um, taka myszka. Myszka, po prostu myszka. Zwykła myszka. Kiedy się używałem, ale mam teraz o tą. Czekaj. O taką mam. Więc pokazujemy tu paczkę z Czech! Paczka z Czech!
Ta paczka jest trochę... Jeden kubuś wziął ktoś, nie powiem kto. To już trochę zjadłem. To o tak, tu są dwa M-soki. Były trzy M kubika. I różne batoniki, ten, bo tego zjadłem. A i są różne takie batoniki jak z Czech, na przykład jak ka, keś ten, keś ten, coś takiego. Um, kof, kofile i oj, banany. Banany? No, dziwne firmy. Ej, a ja mam jeszcze zapas tych soczków. Ale myślę, że odcinek się podoba. Zostawcie suba i lajka, skończę.